Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, witam. No, niedzielę i tutaj jest trochę, trochę inna już yy, ta niedziela. No i na samym początku smacznego, smacznego, żebym później nie, nie, nie zapomniał powiedzieć, no to jest najważniejsze. I co dzisiaj? Dzisiaj no chcę Wam powiedzieć, że mamy taki nowy nabytek. No ten nabytek to już tak w sumie trwał od, może od czterech lat, no, bo on tam stał yy, w, koło Krakowa, czy w Krakowie, Paweł?
Koło Tarnowa.
Ko, koło Tarnowa, aha, koło Tarnowa u Krystiana. U Krystiana wcześniej nawet błotniki mieliśmy tylne z niego, no, można powiedzieć, to jest już niby brat, brat, a, a może i szwagier tego Supra, nie wiadomo, bo jest trochę inny, to wiecie jak to jest. No ale ja żartuję, no, no wiadomo, no. Yy, no, mieliśmy już z Pawłem już dawno powiedzieć, koniec, koniec z traktorami. Kiedy koniec? Koniec to będzie chyba prędzej z frankiem niż z traktorem. No, no ale co, to już jest tak jak nowotwór, jak się w to wejdzie, sami wiecie jak to jest. Tu mówię do kolekcjonerów, no, nawet do młodych chłopaków, który ma jeden traktorek, ale na pewno już tam z boku zerka jakiś by się kupiło, albo jakąś no, powiązałkę, bo gdzieś na złomie stoi, może jakąś przyczepkę, o, pług by się przydał, no i co by się nie przydało, wszystko. To, co wiązane jest z rolnictwem, naprawdę to wszystko jest potrzebne. No i super, super, super to jest taka pociecha dla mnie, że super mówię, no ale i traktor super. No i no, takich więcej kolekcjonerów jakby tak trochę było, takich trochę łapcywych, no takich w sumie jak my, no to by tych traktorów trochę tak z tego złomu bardziej by to e, porywał, można powiedzieć.
No ale za to jakbyśmy się na tych złomach zaraz bili jeden przez drugiego, kto weźmie, a bo to ja wezmę, nie, ty ja biorę, pierwszy byłem, nie?
Tak, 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 no,
<laughs> To by było, wiecie, i tak ten rynek traktorów się już teraz zmienił, już te ceny tego wszystkiego poszły.
no, już, on już trochę stał, wał się obraca, w sumie nawet dość bardzo lekko, także tutaj na pewno wał na pewno na tyle będzie dobry, żeby tam w razie czego to szlif, a jak nie, to wały mamy, to tam też już nie ma aż takiej tragedii, no.
Ja może dopowiem trochę historii tego egzemplarza, bo tato może nie do końca akurat tam wiedział w szczegółach, bo on był ten super u Krystiana, którego pozdrawiam, przy okazji zapraszam, bo też założył kanał na YouTubie, Dzień na Farmie, jakbyście chcieli zerknąć.
Ten super był kupiony przez Krystiana z zamiłowania do Suprów, w ogóle do Zetorów starych. Kupił go, rozkompletował go tak jak widać trochę, żeby, żeby go wyremontować, bo tu był problem głównie z tego, co relacjonował, z pompą wtryskową. Ale jakoś tak później mu się trafiło, że taki w lepszym, dużo lepszym stanie super się trafił na chodzie z kabiną kompletny, a ten był w trakcie i tak się zastanawiał go na części sprzedać to. My żeśmy się tam już u niego pojawili, no mówię, parę lat temu, tak jak tato wspominał, że cztery lata, może nawet więcej minęło. Z tego Supra wzięliśmy błotniki, ale one niewiele się z nich udało zrobić i potem jeszcze inne musieliśmy kupować. Ale generalnie plan był, żeby z niego zaadaptować skrzynię biegów, elementy skrzyni, tryby, nie tryby do tego tatowego Supra, bo tam było to wykończone. No i jakieś inne części, tylko że z racji, że właśnie to było okolice Tarnowa, no to odległość tu robiła znaczenie. No i on sobie tak stał w suchym pod wiatą i czekał. I Krystian teraz planował zmiany trochę z tego względu, że chciał, chce trochę rozwinąć tam rolnictwo, pod kątem rolniczym swoje gospodarstwo. No i zakupił, chciał zakupić Fergusona takiego z przednim napędem dużego, bo ma też Ursusika dwadzieścia pięć. No i tak jakoś padło na to, że te Supry będą musiały zmienić właścicieli. I pamiętacie, może ja kiedyś pytałem, czy ktoś nie jedzie, żeby zabrać dwa Supry w naszą stronę z okolic Tarnowa. To właśnie chodziło o ten temat, że może nawet dwa myśleliśmy przez chwilę wziąć, bo tamten drugi naprawdę był warty, ale w międzyczasie pojawiło się tutaj, yy, pojawiła się szansa, że, że weźmie ktoś z naszych znajomych, bo chcieliśmy, żeby po prostu te traktory trafiły w dobre ręce. Yy, no i ja trochę zrobiłem zamieszania, bo najpierw dałem informację chyba Adamowi, a później jeszcze, jeszcze Tomkowi.
A tak, Adam.
No i finalnie po tych wszystkich perturba- perturbacjach przy, kupił Tomek tego drugiego Supra i mu serdecznie gratuluję, bo jest naprawdę w świetnym stanie, tam w zasadzie niewiele trzeba robić. Jest w takim oryginalnym w miarę stanie zachowany. No i przy okazji też podziękowania dla Tomka, bo on go zgarnął do nas, tego Supra, bo tak żeśmy się dogadali w sumie. Zgarnął go do siebie, prze, tego Supra przechował, no i to wszystko nam jeszcze przywiózł tutaj u nas pod dom, także, także serdeczne dzięki. Myślę, że u Tomka się kiedyś przy okazji pojawimy, to nagramy tamtego Supra, chociaż słyszałem, że jest plan, że on do Lubecka chce tego Supra zabrać na konkurs orki, więc byłby pierwszy super na konkursie orki.
No to to pojedziemy. Pojedziemy. Super, Tomek, dziękuję ci, naprawdę się spisałeś. No, no fajnie, super. No i podziękowanie dla małżonki, bo towarzyszyła ci. Na pewno cię tam trochę poganiała, no.
No, także ten super, jak widzicie, jest trochę taki, Trochę taki wymęczony, można powiedzieć, ale wbrew pozorom nie ma aż takiego przodu roztłuczonego. Taki jest, powiedzmy, w miarę. Tu w ogóle jeszcze nie wiem, czy tato widziałeś, jest znak, ale nie potrafię go rozszyfrować, czy to jest jakiś P G R, czy, czy ten taki jakby był logo, takie jakby ni to P G R-u, ni to nie wiem, zaraz pokażę to z bliska.
Nie wiem, jak z tamtych stron.
No bo wiadomo, że on kiedyś na pewno państwową miał przeszłość. Raczej Supra nikt prywatnie w tamtych latach nie kupił. Prywatnie rolnik, tylko najpierw gdzieś trafiały do...
Tak, do, do P G R u.
do...
Ja tylko chcę jeszcze trochę, przepraszam, że tu Pawłowi się wcinam. E, e, to były przodownicy, traktorzyści byli przodownikami. Przodownikami, ale tak powiem trochę politycznie, bo e, na ogół jeszcze jak do partii należał, to nie ma sprawy, z czterdziestki go ściągli, a jeszcze wcześniej e, z, z Buldoka. Z Buldoka.
A to ty, to ty też za partię dostałeś?
E, nie, właśnie, a namawiali mnie, namawiali mnie, jak ja już autobusem jeździłem, bo przyszedł taki, no, świętej pamięci, to był do, dyrektor do spraw ekonomi, ekonomiczny to był, no.
<laughs>
I przyszedł do mnie na kanał, co on chce, on to do mnie tam nic wspólnego, nigdy nic nie miał, to po co, no.
No ale to już było po czasie Supra, bo mi chodziło o to, że bo mówisz, że Supra dostawali partyjni, no a ty w czasie jak jeździłeś Suprem to...
No, ale on mnie ciągle namawiał, a wcześniej tam jeszcze kierownik transportu mi też napomniał, no, bo on też był, no. I tego. Tak ogólnie fajne chłopaki były, naprawdę, ale pod tym względem to ja z daleka. Zresztą powiem prawdę, jakbym się tak zapisał do partii, ojciec był tak przeciwny, wziąłby mnie chyba widłami, przebił od razu. Przebił on, przecież on, jak myśmy byli mali, lekcje zrobione? Tak, zrobione. Pokazać. Nie matematyka, nie po... historię mi proszę tu dać. I Katyń, Katyń, ja już do brata nieraz mówię, popatrz, zaraz, zaraz będzie Katyń na, na tym. A ten Katyń był w ten czas e, zakazane to słowo, bo kierownik szkoły to był kolega i mówi, tam Franek bez przerwy o Katyniu mówi. Mówi ten. No to tak, ale ojciec był na tyle uparty mówić, Katyń to jest, to jest zaraza była tam w tej Rosji, no.
No ale wróćmy do traktorów, żeby się polit- w politykę nie ten.
No, ale przepraszam bardzo, bo ja się trochę z tematu wyrwałem, ale niestety nieraz nie idzie y, ukierunkowanym być w jednym temacie. Nieraz czasami trzeba troszeczkę po, poprzeczną uliczkę ruszyć. No. No i tak jest. No Paweł, teraz możesz...
No ale wracając do Supra, bo tak zacząłeś o tym, że to kiedyś przodownicy traktorzyści dostawali Supry i się przesiadali z innych, no to faktycznie, tylko u ciebie tak nie było, no bo ty do P O M u jak poszedłeś, to od razu usiadłeś na Supra, nie? Więc to u ciebie nie było wyboru.
Tak, ja miałem na samochód, na Lublinka, ale Lublinek...
Tym bardziej, że ten super już wtedy to nie była jakaś super nowość, bo to w, te, tak doceniali tych traktorzystów dobrych to w czasach, ale jak może z Bulldoga się miał, czy z Ursusa przesiąść w latach tam pięćdziesiątych, jak były Supry trzydziestki piątki, Czy później pięćdziesiątki, bo ten jest w ogóle ciekawostka.
No.
Tak jeszcze się teraz przyjrzałem, rzadko się zdarza, że ma tabliczkę znamionową. Ten ma i ma dość niski numer, bo jest dziewięć tysięcy z hakiem, dziewięć i pół tysiąca. I to jest sześćdziesiąty rocznik, czyli to jest w zasadzie pierwszy, pierwszy rocznik Supra.
To, to, to ile to ogólnie wyprodukowali, nie wiadomo, jest?
A nie, nie pamiętam, ale tam myślę, że gdzieś tam jest, ale nie, nie, nie chcę, nie chcę skłamać.
E, mamy w książce, ile każdy typ, ile sztuk i w jakim latach były produkowane.
Nie chcę skłamać, ale myślę, że około stu tysięcy na pewno tego powstało.
No.
Ale ten ma numer dziewięć i pół tysiąca i to jest sześćdziesiąty rok, a one od sześćdziesiątego roku były produkowane jako Super trzydzieści, jako Super pięćdziesiąt, bo wcześniej był Super trzydzieści pięć, ale on tam miał parę różnic, to może później jeszcze o tym opowiemy.
No. U nas ogólnie były dwa supry, chcę powiedzieć, i w ten czas nie było, że przodownik, nie przodownik, bo były tylko dwa supry i jedna czterdziestka czeska i nic więcej w transporcie takim pomorskim. No i zaraz ten super, jak ja przyszedłem, upłynnili go gdzieś do innego zakładu, bo tak kiedyś było. Tak samo Ził. Ził był najpierw, później Ziła oddali. To był w tych czasach, jak, jak te węgierskie bucegi wyszły. No, bucegi też były popularne, takie ziły, to były węgierskie, podejrzewam. No, Katarzyna nawet jeździła, nawet kierowcy trochę kleli na te auta. No nie wiem dlaczego, akurat bucegą nie jeździłem. No i tak to było. No. A w zakładach takich jak P G R-y, to jednak była rywalizacja między traktorzystami i dlatego dawali przodownikom. Tutaj już nie było wyjścia, bo było miejsce na ten ciągnik, Franek siadaj, no, jeżeli przyjdzie Lublinek, to pójdziesz na Lublinka. No ale nawet dobrze, bo ja w polu sobie wszystko robiłem. No. Od Edzia pożyczałem pług ciągany od buldoka, kultywator, talerzówkę i
Tu jeszcze a propos tego Supra, no to tak stan jest, jaki, jak zaraz zobaczycie z bliska, pokażemy. No są pewne mankamenty, są pewne braki. Na pewno brakuje błotników przednich, tylnych, chociaż nie, przednie to są, przednie to są luzem, bo tu część rzeczy, których brakuje na nim w tej chwili, to Krystian dołożył nam w skrzynkach, nawet niektóre rzeczy może zdublowane. Błotniki tylne to tak jak mówiłem, i kabinę z niego to my żeśmy już kiedyś przywieźli i ona już jest u nas. Znaczy błotników to już w sumie tam się nie udało z nich nic zrobić ciekawego, bo były strasznie skorodowane, ale mamy inne, które kupiliśmy, żeby do tego Supra zrobić porządne. To summa summarum kupiliśmy dwa komplety błotników, więc teraz jeden nam jeszcze został. Nawet myślałem to kiedyś za inne jakieś części wymieniać, ale dobrze, że się tak nie stało, bo w tym momencie do tego kiedyś trafią. Na pewno, bo pewnie padną zaraz pytania w komentarzach, czy zaraz będziemy się brać za niego, to na pewno nie. Jedyna szansa, jakby faktycznie gdzieś tam z, z chwilach wolnych się uda, może go spróbować tutaj zrobić mu mały przegląd jakiś tam olejowy, pompę wtryskową damy do, do Irka, żeby sprawdził i wtedy, yy, jeśli się uda, to może go spróbujemy na chwilę chociaż uruchomić, zobaczymy jakie ma ciśnienie, czy w ogóle tu jest szansa z tym silnikiem jeszcze coś podziałać. Yy, Trzeba będzie na pewno do zaworów zajrzeć.
Taki mu przegląd zrobić dość gruntowny. Jeśli się okaże, że nie, no to to był trochę taki pomysł, nie to, żeby się tu rozrzucać znowu na dwa Supry, bo to jest drogi remont, ale że trochę zostało części z tego Supra, no to tak jest szansa, że nam się uda tego drugiego też z biegiem czasu zrobić.
No.
A szkoda nam po prostu było. Z jednej strony tych części, które zostały, to tak pomyśleliśmy sobie, że no bo planów raczej, żeby inny silnik wstawiać, bo kiedyś też ktoś nas pytał, czy nie mamy jakichś takich pomysłów, bo dużo teraz na YouTubie jest. Zresztą profesor teraz z Białegostoku też wrzucił tą sześćdziesiątkę, która ma tam silnik V osiem i założył takie konkretne koła.
No, pozdrawiam, poz-, pozdrawiam profesora, no super.
My w tej chwili, w tej chwili na razie planów takich nie mamy, ale no różnie może być. Jak się ten silnik by okazał totalnym złomem, to pewnie będziemy szli w kierunku oryginału jednak, ale zawsze z...
No, my jednak tradycyjnie chcemy, no.
nieoryginalny, nieoryginalny silnik, jeśli by tak szło zrobić bez, bez jakichś przeróbek takich w skrzyni i tak dalej, to zawsze można założyć. Ale na razie raczej takich planów tu nie ma. Prędzej, prędzej to będzie zrobione na oryginał.
Tu chodzi o finansowo, to jest też takie, no, no na pewno, no wystarczy, że profesor dobrą robotę robi, pokazuje, no to gra fajnie, oby tak dalej. A my ciągniemy, no,
My, my ciągniemy w kierunku oryginału, a jak kogoś interesują bardziej przeróbki, to, to są, są inni, którzy mają do tego więcej może takiego zapału, do takich przeróbek.
a, no, a my jesteśmy tradycjonaliści, można powiedzieć, no, niestety. Tu zaraz łożyska trzeba będzie wymienić, trzydzieści dwa dwieście osiem, trzydzieści dwa dwieście dziesięć, no zwrotnicy też jest trzydzieści dwieście dziesięć tutaj, bo zwrotnica jest na stożkowych tych łożyskach, nie na tych oporowych.
No tutaj, no tu na razie to tylko koło odkręcimy, zobaczymy, może się wymieni, bo mamy gdzieś taką oponę lepszą, dętkę nową i, i żeby stał na powietrzu.
No,
Tył jakoś tam trzyma jeszcze i tam to koło przednie, tu jest gorzej. No i co? No i tak jak mówię, no na pewno będziemy szukać jeszcze paru detali, te, takich, których na pewno nie mamy w zapasie z biegiem czasu, czyli jak siedzenie oryginalne, jak obciążniki, bo do tego mamy komplet, do tamtego no, teoretycznie nie musiałby drugi mieć kompletu, ale jak się gdzieś trafią w rozsądnych pieniądzach, to, to na pewno, na pewno pierwszą, pierwszą, pierwszy rzecz, w pierwszą ten to w kolejkę wpuścimy Tomka, bo on do tego Supra, którego kupił, to też szuka obciążników, także jakby ktoś gdzieś miał yy, i był chętny na sprzedaż tych tylnych obciążników, to dajcie znać, yy, bo tutaj potrzebne jest łącznie osiemnaście talerzy i dwa te środkowe.
no przystawkę na pewno będzie miał. Al-, no. Albo na wymianę coś, jakieś części na przykład.
No albo ewentualnie.
No obciążniki, ma, mamy coś innego, no. To zobaczymy, no.
No, także na razie, na razie tutaj to wszystko jest takie po wodzie pisane.
Coś za coś, no.
Zobaczymy, co wyjdzie. Pewnie jakby się go kiedyś udało z, tak uruchomić, żeby chodził, to na razie nie będzie malowany na pewno, tylko będzie jeździł tak jak, jak jeździ. A jeśli by jakiś kiedyś miał malowanie, to dopiero pewnie po jakiejś kapitalce, ale to myślę, że jak za ładnych parę lat minie, to nie wiadomo, czy jeszcze YouTube będzie istniał.
No.
do tej pory, także to trochę czasu zajmie.
No, układ kierowniczy trzeba będzie też zrobić, tu szczególnie to łożysko, tu jest dwukierunkowe łożysko pięćdziesiąt dwa dwieście sześć, takie dwurzędowe, że ono utrzymuje e, wałek, żeby poosiowo nie pracował. Na przykład obniżył się i zaraz on właśnie, jego się tutaj reguluje nakrętką, ten luz.
No Supra, Supra
Ale oprócz tego jeszcze tych igiełek jest tam około chyba dwieście czy sto dwadzieścia, no, igiełek.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia chyba, jak dobrze pamiętam. Yy, chyba sto dwadzieścia albo sto sześćdziesiąt, bo wiem, że tam trzydzieści albo czterdzieści wchodzi chyba na jeden, a cztery takie punkty są.
No, bo nakrętka i ten wałek w miarę jest, ten gwint w miarę jest tutaj masywniejszy, jak tam w czterdziestkach był, no. Ale chyba że kupę lat jak jeździł, a nie było oleju, czy coś takiego, no.
No to też.
Chociaż olej tutaj to można lać sobie z boku, tutaj na, jest na, yy, korek wlewowy u góry.
Dokładnie, także no zobaczymy. Nie jest to projekt taki, że, że wiecie, że coś nowego wjechało i zaraz będziemy się za to brać, ale no chcieliśmy pokazać, że coś tam się udało uratować. Być może, że z, te, z niego jakieś drobne części, to myślę bardziej o takich elementach rurki do pneumatyki czy coś, to być może do tego Supra trafią w pierwszej kolejności, bo tutaj nam brakuje takich elementów, więc być może je za, na razie weźmiemy z tego i, i, i przełożymy tutaj, no ale to wszystko się okaże.
No i, i w tym jeszcze szczególnie, Paweł, to przystawkę założymy, bo mamy, no i podnośnik będzie działał, bo ten będzie miał wciągarkę. No to
Tak, no tu w zasadzie podnośnik mam nadzieję, że będzie funkcjonował, tylko że on pewnie ramiona zdejmiemy i tak zostawimy go.
tak, tak, tak. Chociaż tu ramiona są już też, no zobaczymy.
Yy... Tak, tylko chodzi o to, że potem w kabinie zobaczymy, jak to będzie funkcjonować, bo być może w kabinie będzie się łatwiej wsiadać, przechodzić.
Aha. Ja też, ja w Pomie jak byłem, to wyrzuciłem je. Jeszcze nawet nie były używane od fabryki i przystawkę też kiedyś, i ona gdzieś przepadła.
No, bo to...
I...
Ale jakąś tam mamy przystawkę i ten, także może tu się kiedyś coś uzbroi, bo w tej chwili z tyłu nie ma nic.
No, resor jest nawet, widzę, w dobrym stanie, bo te, na ogół te resory to też albo popękane, albo no.
No, tutaj trochę z bliska pokażemy, jak to wszystko wygląda. Wentylator ktoś założył takiego czterdziestki, prądnica też, to powinna być inna.
Chociaż pompa jest oryginalna.
No pompa wody tak, tylko wentylator. Pompa, zaraz zobaczymy, tu jest ta, ta nowego typu taka już, czyli bez tego wyjścia do góry na termostat, bo niektóre tu miały jeszcze wyjście do góry na, na termostat.
Tak, tak. No.
Tak mądrzej to było trochę rozwiązane, bo później w tej, w tej późniejszej wersji to jest tak, że jak termostat jest zamknięty, to w zasadzie praktycznie sto procent dławi tego obiegu. Tu coś, jakieś blachy są pod sworzeń między te wahacze podłożone, bo tu widzicie, to zawieszenie jest takie skomplikowane. Tu super, dość dobrze jest, myślę, u nas na filmach tych poradnikowych omówiony, bo jest cała seria, chyba dwa filmy o całej regeneracji osi przedniej, o silniku składaniu jest sporo. Tam jeszcze tylko rozrząd, bo znalazłem pewną nieścisłość w książkach.
Jeszcze o rozrządzie będę chciał nagrać, znaczy zmontować film, ale tam chcę najpierw powyjaśniać wszystko na sto procent. W tym sensie, że no po prostu chciałem zastosować schemat z książki, a podejrzewam na nim błąd i dlatego muszę to wszystko powyjaśniać. Przednia oś, tak jak wspomniałem, skrzynia biegów cała jest omówiona, podnośnik częściowo, bo on też nie był cały robiony, ale jest w miarę omówiony, także układ kierowniczy cały jest omówiony, także myślę, że sporo takich jeszcze możecie rzeczy sobie tam wypatrzeć. Tu z ciekawostek takich, co można powiedzieć, no to odprężnik, tu jest w tej pokrywie. Prądnica powinna być taka okrągła, na dwóch opaskach złapana, takie opaski okrągłe do tych uchwytów, tu jest trochę inaczej już zrobione. Rozrusznika brak. Tu pasuje rozrusznik od sześćdziesiątki, czy R siedem, czy R jedenaście, to nie ma różnicy, chociaż faktycznie powinien być magneton P A L taki podobny do R siedem, taki oryginalnie.
Tak.
Przy okazji numery, numer w suprze silnika jest tutaj, chociaż to jest mało istotne w tej chwili, jeśli chodzi o numer silnika, a zaraz Wam pokażę miejsce numeru podwozia. Od razu, nie wiem, czy to będzie to dobrze widoczne, ale to jest mniej więcej tu w tym miejscu jest numer podwozia w Suprze. Także to też jest często pytanie i stąd my na przykład na razie nie zakładamy wciągarki do momentu pełnego jakby ukończenia Supra i zrobienia przeglądu, bo ktoś nie pomyślał w tych traktorach pod tym względem, że jak założymy wciągarkę, to zasłaniamy numer seryjny i no chcemy po prostu wszystko już zarejestrować i tak dalej, założyć potem wciągarkę, żeby nie trzeba było jej na przegląd ściągać. Zaczep też tutaj Tomek dojrzał akurat, że jest taki nietypowy, bo tu ma otwór, że przechodzi ten, ten zaczep przez otwór, bo niektóre tu mają po prostu wycięte, że jak te cztery śruby odkręcimy, to zaczep wychodzi na dół. A w tym układzie to trzeba byłoby rozkręcić go od wewnątrz nakrętkę tą. Tu jeszcze jest taki kołpak blaszany, u nas tego nie ma, bo przegniło.
Tak.
To jest tylko nakrętka luzem z zawleczką. Więc to są takie tutaj różnice. Wieszak lewy jest jakiś nieoryginalny, bo tu powinien być taka tylko rurka w zasadzie wstawiona, bez regulacji. Prawy z korbką też. Tu jest popękany ta dźwignia do załączania pompy. To tu z reguły ta dźwignia jest urwana. Bardzo często tu rozi...
Ale, ale pracuje, bo sprawdzałem. O.
Znaczy, no bo to jest, załącza się pompę, wałek się za...
Teraz już pompa niby pracuje. O. A teraz, o, teraz luźno chodzi wałeczek.
Bo wałek włączamy tutaj tą dźwignią, a y, pompę tą.
Pompę oddzielnie tutaj.
Tu jeszcze jest niekompletny rozdzielacz, bo nim się reguluje, y, czy ma być y, dociążanie, czy podnoszenie, czy wywrot. No i tu jest dźwignia do y, uruchamiania podnośnika, no ale to jest tutaj akurat niekompletne. Z oryginalnego siedzenia się tylko zachowało te sanki dolne.
O, o dziwo półośki są takie w miarę szczelne, bo nieraz są takie zaoliwione.
Także w ogóle ramię, ramię, znaczy one tu też są już zaklejone chyba tak mocno, że już nie cieknie, albo nie ma co. Tu w ogóle ramię było spawane, widzę, od podnośnika to prawe.
O, nie wiadomo.
Może pękło? Dziwna sprawa.
Tu wzmacniane jest. No zobaczymy.
No i od wewnątrz też.
To, to się wymieni stamtąd, bo, bo faktycznie
Taśmę ktoś spawał hamulcową.
no, taśmy są dostępne, szczęki są dostępne, można powiedzieć, bo można nam
No można za, za, zregenerować, my akurat w komforcie robimy, albo można też kupić w razie jak ktoś nie ma, bo jest niekompletne, to da się kupić, w Danrolu są dostępne.
Tak.
Tu jest taki jeszcze ciekawostka, pierścień założony na półoś, że jakby się to poluzowało i koło by się zsuwało, to żeby się nie zsunęło całkiem. Musiałoby się naprawdę tak poluzować, żeby aż klekotało.
No, z tej strony, z tej strony też jest.
A to były w transporcie używane traktory, więc na to bezpieczeństwo trochę zwracali uwagę. Tu jeszcze jest niekompletne, bo tu powinna być taka blaszka z wycięciami yy, przykręcona na śrubę, tu jest urwana ta śruba jak w większości, że ona łapie, żeby te śruby się nie poluzowywały.
No.
Także dbali o to.
Ale na ogół jeszcze nie spotkałem, żeby się kiedyśkolwiek się ta śruba poluzowała. To jest zrobione tak.
Znaczy u nas się poluzowało, jak jechałem wtedy tym pierwszym suprem, jak jechałem na ten, nad morze.
Bo może nie było świeżo. No.
To mi się to poluzowało, że koło mi się przesunęło delikatnie, ale ja sprawdzając w obornikach wielkopolskich tam sprawdzałem właśnie i zobaczyłem po farbie po prostu, że jest przestawione.
No.
Nie? Także to możliwe, że po, po tylu latach już by się pewnie samo nie przesunęło, ale jak u nas było na świeżo skręcone, może się ułożyło, no ciężko powiedzieć.
Ale jak jest...
Także tu jest to. Widzicie, kolorystycznie on jest trochę ciemniejszy, bo były dwie wersje, były takie jasne niebieskie i takie ciemniejsze jak tu. Nie wiem, który ładniejszy. Tato miał w pomie tego bladego, takiego niebieskiego. Tu ten może wizualnie by tak efektowniej wyglądał, no ale zobaczymy, może się kiedyś docelowo jednego tak, drugiego tak pomaluje. To już na razie najmniejszy problem. Filtry. Filtry olejowe są te dwa przednie baniaki i, i paliwowe są te z tyłu. Bo tak z tej strony tak mocno zabudowany jest ten silnik, z tamtej strony jest goło, bo jest prądnica wlew oleju, bagnet i rozrusznik, ale tak jak teraz rozrusznika nie ma, to wygląda goło, a z tej strony jest wszystko, bo i sprężarka, i pompa wtryskowa. Pompa tu jest w ogóle ciekawa, bo wygląda jak suproska typowa czeska, jest yy, węgierska, gamma. Nie wiem, ja tak z taką pompą się nigdy nie spotkałem. Yy, no ale zobaczymy, czy coś z tego się jeszcze uda zrobić. Jak nie, to będziemy jakąś inną tutaj próbowali założyć do ewentualnego uruchamiania. Tu jeszcze też rzut oka na obudowę tego kolektora. No i to byłoby chyba tyle, co tu można o tym suprze powiedzieć. Jest butla na powietrze, z tamtej strony chyba zawór też jeszcze jest. Tak, jest. Zawór jest tutaj z tej strony zamontowany i ta rurka do tyłu, co idzie do Do złącza, chociaż tam jest połączona z jakimś elastycznym przewodem, a nie powinna, bo tam pod spodem powinna być od razu ten. Rurka pod spodem, która idzie pod korpusem skrzyni, też jest do butli, także mówię, tutaj jest akurat komplet rurek i bardzo prawdopodobne, że je zaadaptujemy do naszego. Tak samo te sanki tu do akumulatora, który się wysuwa. U nas też tych płaskowników brakuje, więc pewnie zdemontujemy stąd i ja tak mówię do naszego, w sensie tym taty, tym pierwszym.
Ale to jest nasz, no.
No, no ale tak mówię do naszego, ale ten, ale chodzi o to, że tutaj no będziemy to musieli i tak dorobić, ale zdejmiemy z tego, żeby było na wzór, bo tam gdzieś w tamtym nie było, może się, no może raczej nie pogubiło, ale musiało to wcześniej gdzieś zginąć, zanim do nas trafił, bo on już był tamten super tatowy, jak ja to mówię, rozebrany w trakcie, jak do nas przyjechał.
To nie ma. U nas, u nas to nie ma taty Pawła, no.
No i to by było chyba tyle z takich ciekawostek. Z przodu ogumienie.
No i zresztą można powiedzieć, że będziecie świadkami w dalszych ciągach, w latach w przyszłości zobaczycie, bo zawsze gdzieś tam będzie na jakimś filmie. No i zobacz, porównacie dzisiejszy film, no aha, to w takim stanie, o tam coś już robione. No będziecie no w sumie obserwować, no i, no i pozdrawiam was wszystkich.
A my się zabieramy tylko jeszcze, za, zdemontujemy tu koło i z tym suprem na razie koniec. Z powrotem nakrywamy i założymy mu koło zrobione i, i tyle.
No i oponę chyba lepszą jakąś.
Tak, no mi się wydaje, że mamy gdzieś taką oponę zapasową jak tutaj, taki sam bieżnik, albo bardzo podobny, ale tą enerdowską, więc będzie w miarę do pary. Zresztą to nie jest traktor, który jedzie na przegląd zaraz, także tu mogą być nawet na razie nie do pary.
Tak, no. Tu, żeby ściągnąć koło, yy, znaczy oponę od Supra, to jest tu taki występ, z jednej strony pierścień ma i jego trzeba wyważyć trochę. Wyważyć, widzicie, jest, wywa-, tu jest wyciągnięty i wsadzić tu montówkę. To nieraz w niektórych kołach to idzie bardzo ciężko takie coś. O, zahaczone jest i teraz wystarczy później go, o, tu jest tak, żeby ja sobie inną pozycję biorę. O, i tak. No, pierścień ściągnięty. I już mamy, można oponę ściągać. Nie wiadomo, czy nie jest przyklejona. No, tak łatwo chyba nie pójdzie.